Wiciokrzewy to krzewy w formie pnączy. Spotykamy je zarówno jako dziko rosnące, jak też i w uprawie. Jednym z nich jest wiciokrzew pomorski. Występuje naturalnie w Polsce południowo-zachodniej i północno-zachodniej. Dorasta do kilku metrów wysokości. Spośród roślin kwitnących wyróżnia się tym, że do jego kwiatów przylatują owady zarówno w dzień, jak i w nocy. Kwitnie w czerwcu i w lipcu. Kwiatostany składają się z kilku do kilkunastu kwiatów. Korony rozkwitniętych kwiatów mają od strony zewnętrznej kolor różowy, a od wewnątrz mają kolor biało-kremowy. Z upływem czasu barwy te przechodzą w kolor żółty. Przekwitnięte kwiaty mają kolor ciemnożółty. Można zauważyć, że owady odwiedzają kwiaty tylko te o kolorze biało-różowym. Po nektar i pyłek przylatują trzmiele, bzygi oraz motyle zawisaki. Ponieważ rurka korony kwiatu jest bardzo długa, do nektaru mogą dosięgnąć tylko trzmiele ogrodowe o długim języczku. Nektar zbierają w ciągu dnia, a nawet jeszcze o zmierzchu. Poza nektarem zbierany jest także pyłek kwiatowy przez trzmiele rude i ogrodowe. Na ich nogach można zobaczyć olbrzymie obnóża z białego pyłku. O zmroku kwiaty zaczynają intensywnie pachnąć. Późnym wieczorem i nocą wokół kwiatów wiciokrzewu unoszą się motyle zmierzchowe nazywane zawisakami. Podobnie jak kolibry nie siadają na kwiatach. Zawisaki mają duże rozmiary, duże oczy oraz długą trąbkę. Latają tak szybko, że ich ruch na kwiatach można zobaczyć dokładnie tylko w zwolnionym tempie. Jeżeli mamy w ogrodzie wiciokrzewy, możemy podziwiać za dnia piękne trzmiele, a o zmierzchu i w nocy równie piękne motyle zawisaki. Przyjemna woń kwiatów dodatkowo umila obserwację.